No Filemon! Widzisz?
W miarę czysty.
Patrz.
To można zrobić podejście drugie jakieś. Smród został zdezaktywowany teraz.
No właśnie.
Właściwości smrodowe zostały zmniejszone.
No Filemon! Bo teraz czysty jesteś.
Właściwości smrodowe zostały zmniejszone.
No tak. Widzisz?
Kiedy będzie auto?
Właśnie, jak najprędzej.
Sam się nie
Jest tak, może nam pomoże Filemon z tym wszystkim. Ej! To było to?
Już wziąć Filemona lekko.
Właśnie. A teraz pora na powiedz kogo? Na pana Makłowicza powiedz. To jest pora. Widzimy tak. To są właśnie kiełbaski al dente. Kochani, widzicie?
Wszystko czarne jak skurwysyn al dente.
To jest właśnie grill idealnie. To właśnie ma tak wyglądać.
Ja mówię, błagam, błagam, a ty co mówisz?
Dobra. Co?
Ja mówię.
Bla, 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 panie wszyscy? Dobra.
Jest nie?
Panie, odkładam.
No. Ja mówię, błagam, błagam, a ty mówisz co?
No, <laughs> gówno było wtedy. Widzisz, majster? I to są właśnie kiełbaski idealne według kogo? Pana Makłowicza.
Makowicza i Amaro.
Tak.
No, takie czarne cechy.
Patrzcie, widzicie?
No, na kurwie.
To jest właśnie taka lekka, właśnie taka skórka brązowa.
To się mówi, to jest panierka samoczynna, to się mówi.
Tak, widzicie?
Ona sama się tworzy.
Tu ładnie, o! Ładnie wszystko musi się ze sobą połączyć te.
To jest tak na jajku robione.
Tak. To i to. I teraz pora na powiedz.
No, ale jak ja ci zrobiłem takie coś, to źle było.
Tak, i teraz pora na konsumpcję.
Ale jak ja ci zrobiłem...
Ale ty to panie robisz za krótko. A to się panie robi długo i mocno.
Wtedy nawet mocy nie było takiej wcześniej.
No tak. No właśnie. Teraz to jest próba degustacji.
Tak,
Ładnie już jest ukrojona, tak pyszna kiełbaska.
jak to tak się mówi? Próba w warunkach bojowych?
Właśnie to jest wnętrze.
Próba w warunkach bojowych.
Ładnie sos taki pomidorowy, cyk. I tu?
Własnej roboty, powiedz, nie?
Tak, i...
Własnej roboty rąk pod liszkami.
Właśnie powiem tak tylko.
Na słabo.
Delicje.
Na słabo jebłeś.
Powiem tak tylko. Delicje, delicje.
Bierzesz łyżkę, taką większą siłę. Tak. I tak. Tak się robi.